Budka dla G W, nie jestem rewolucjonistą. Wygramy wybory przy urnach. Borys Budka dla G W, nie dziwię się znużeniu naszych wyborców, nie mam pretensji. Co można zrobić? Nie ma wyborów, nie mamy większości w parlamencie. Nie dziwię się znużeniu naszych wyborców, nie mam pretensji, powiedział lider P O Borys Budka w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Dodał, że nie jest rewolucjonistą. Wygramy wybory przy urnach, zadeklarował. Przewodniczący P O w obszernym wywiadzie opublikowanym w magazynie Wyborczej, Wolna Sobota, był pytany między innymi o Rafała Trzaskowskiego i jego ruch poparcia. To było pod wpływem emocji. Rzuciliśmy hasło i potem trzeba się było tłumaczyć. Taki jest kalendarz wyborczy, że wybory mamy dopiero za trzy lata. Nie da się utrzymać aktywności kampanijnej przez tak długi okres. Ludzie oczekują sprawczości i ciągle nas pytają, plus dlaczego PiS jeszcze rządzi, znak zapytania plus kropka plus czemu wy nic nie robicie znak zapytania plus. Plus Kaczyński robi tyle błędów, a wy tego nie wykorzystujecie znak zapytania plus, powiedział Budka. A jak mamy to wykorzystać, pytam tych, którzy tak mi mówią. Chętnie skorzystam z rady, zapraszam, proszę mi powiedzieć. I wtedy oni, plus nie wiem, to pan od tego jest plus, dodał lider P O. Ale co można zrobić, pytał. Nie ma wyborów, nie mamy większości w parlamencie. Mamy większość senacką, czyli przez trzydzieści dni możemy się cieszyć, że poprawkę wprowadziliśmy, którą PiS zaraz w Sejmie odrzuci. Nie dziwię się znużeniu naszych wyborców, nie mam pretensji, tylko pokazuję, jakie są nastroje. Rafał to było o włos od zwycięstwa, potem taki wielki zjazd, prawda, dodał polityk P O. Dopytywany, czy taka sytuacja nie jest frustrująca, odparł, nie, wielce wkurzający jest ten brak sprawczości. To, że mając rację, pokazując, jak oni demolują Polskę, niewiele da się z tym zrobić. Ale nie odwołam Mateusza Morawieckiego, bo nie mam większości, powiedział Budka. Na uwagę, że ludzie dopominają się szybkiego i stanowczego działania, odpowiedział, sorry, ale nie jestem rewolucjonistą. Wygramy wybory przy urnach. Wskazał też, że oprze się przy tym na wartościach wolności, bezpieczeństwa i stabilności. Poczucia, że znowu państwo będzie liczyło się z obywatelem, dodał Budka.